Cześć, witam Was serdecznie i w tym filmiku opowiem Wam o tym, dlaczego warto jest powrócić do natury i to do natury swojej, ale też do natury na zewnątrz i też jakie są opcje, strategie, żeby po prostu do tego dojść, bo generalnie sam powrót do natury, wybudowanie domu w dzisiejszych czasach to nie lada wyzwanie. Dlatego zastanowimy się wspólnie, jakie są opcje niskobudżetowe, wysokobudżetowe i jakie są plusy, minusy tych oto e, strategii, że tak powiem. Ale zanim zaczniemy rozmawiać o tym, w jaki sposób się przenieść do natury, to zastanowimy się pokrótce, po co wracać do natury i co to w ogóle znaczy. Czy to znaczy, że koniecznie musimy zamieszkać w lesie, czy może to znaczy coś innego. Więc po pierwsze widzę to w dwojaki sposób, że mamy powrót do natury naszej, wewnętrznej i to jest stricte połączone z rozwojem duchowym i tym, kim jesteśmy, naszym źródłem, ok? To jest nasza natura. Poprzez poznanie siebie my poznajemy swoją naturę. A po drugie, jest to powrót do natury na zewnątrz, czyli mieliśmy wewnętrzny świat i zewnętrzny świat, czyli urzeczywistnienie tego, kim jesteśmy, czyli mieszkanie w pięknym miejscu naturalnym. I dlaczego warto powracać do swojej natury, czy do naturalnego środowiska, jakim jest właśnie las, czy łąka, czy góry, las, morze? To dlatego warto, że jeżeli jesteśmy połączeni ze swoją naturą, to naturalnie czujemy miłość, wolność, szczęście. Ok? A jeżeli nie czujemy miłości, jesteśmy w niewoli, czy to swojego umysłu, czy zewnętrznej, to wszystko jest brak harmonii i oddalenie się od swojej natury, bo my naturalnie jesteśmy miłością. I im bliżej do tej natury swojej się zbliżysz, tym więcej miłości będzie w twoim życiu i wolności. I to jest połączone z wolnością i finansową, i wolnością osobistą, wolnością duchową, jakąkolwiek. Więc e, bardzo, bardzo polecam i warto jest do tej natury powracać, po prostu żeby żyło się lepiej. Jeśli temat jest Ci bliski, to założyłem grupę na Facebooku, nazywa się Nowa Ziemia i serdecznie Cię do niej zapraszam, bo będziemy w niej współtworzyć i poznawać się i dzielić się właśnie informacjami i doświadczeniami z tego, jak możemy lepiej, szybciej i łatwiej wrócić do natury, czy to wewnętrznej, poprzez właśnie różne praktyki, rozwój duchowy, czy zewnętrznej, czyli właśnie strategie, czy to budowlane, czy to e, jak znaleźć właśnie lokalizację, czy może społeczność i tak dalej. Jest to grupa do tego, żeby się wspierać, poznawać i wspólnie tworzyć. Ok. Pierwszą strategią powrotu do natury, którą wszyscy znają, ale w dzisiejszych czasach nie jest ona taka oczywista, jest to kupno ziemi i budowa własnego domu.
I jest to najfajniejsza opcja, bo już mówię, jakie są plusy. Mieszkamy u siebie, robimy co chcemy, e, mieszkamy w naturze, czyli w docelowym miejscu, w pięknym miejscu, możemy się z nim zjednoczyć. Możemy też e, mieszkać wśród ludzi i tworzyć społeczność, których lubimy, z którymi chcemy mieszkać. I no, jest to generalnie najfajniejsza opcja. Też mamy w tym komfort. Możemy sobie budować to wszystko w komfortowych warunkach. Minusy e, tej opcji są takie, że jest to dosyć droga opcja, nie każdego na nią stać i to jest często bariera dla wielu z nas, dlatego też są inne opcje, o których dzisiaj sobie opowiemy. Kolejną minusą, kolejnym minusem jest też ryzyko, bo załóżmy ktoś myśli, o, chcę zamieszkać w naturze, w górach i kupuje dom, kupuje ziemię, kupu-, buduje ten dom, a potem się okazuje, że jednak nie chce mieszkać w górach, bo nie wiem, za bardzo mu wieje czy coś i już wiecie, zainwestował bardzo dużo energii i niestety to jest z tym te ryzyko związane, że potem może na przykład chcieć się z powrotem gdzieś przeprowadzić w inne miejsce. To raz, a dwa też to wymaga czasu, bo zbudowa domu, kupno ziemi, papierologia i tak dalej, to wszystko jest dużo czasu, więc jak ktoś jest niecierpliwy, to też są inne opcje, o których teraz sobie wspomnimy. Więc drugą taką opcją jest wynajem domu. Możesz sobie wynająć dom w lesie, w górach, nad morzem, e, wszędzie, w Azji nawet, w, na całym świecie na dobrą sprawę. I tutaj jest taki fajny plus, że po pierwsze szybko przenosisz się do natury i nie musisz budować domu, papierologii żadnej robić i tak dalej. Może mało papierologii. Po drugie też nie masz takiego ryzyka, że jak ci się nie spodoba, to nie zainwestowałeś tam lat, tylko e, miesiące załóżmy i możesz to zostawić, pojechać w inne miejsce, poznać w ogóle w jakim domu chcesz żyć, w jakim środowisku chcesz żyć, poznać siebie w naturze i tak dalej. Plusem też jest to, że tutaj też jak się przeniesiemy już do natury, nasze możliwości twórcze i nasza energia wzrasta i dlatego wtedy z tego miejsca możemy na przykład skupić się na tym, żeby więcej zarabiać, po to, żeby potem ten swój wymarzony dom zbudować. Częstym minusem jest to, że takie domy często są samotne, czyli nie mamy jakichś świadomych sąsiadów, z którymi chcielibyśmy na przykład współtworzyć jakieś projekty, tylko zazwyczaj są to domy albo odosobnione, albo na jakimś osiedlu e, takim normalnym, że tak powiem. Więc to trochę ogranicza nas e, tak, tą, taką społeczność, bo fajnie jest, wiecie, mieszkać z ludźmi, którzy myślą podobnie, tworzyć społeczność albo jakiś projekt, wychowywać razem dzieci, bo wtedy jest łatwiej i ciekawiej i fajniej, można więcej tworzyć, w kupie siła. Minusy tej opcji są takie, że jest to dosyć średnia inwestycja. Tak jak budowa domu, kupno, jest to dobra inwestycja, bo płacisz dla siebie, ceny też e, często rosną i tak dalej, to jest dosyć dobra inwestycja. A tutaj taki koszt takiego wynajmu domku, no to jest jakieś trzy tysiące złotych średnio i miesiąc w miesiąc płacisz te pieniądze dla kogoś.
Czyli traci się, można powiedzieć. Więc z tego względu takiego czysto inwestycyjnego jest to słaba inwestycja, ale patrząc na fakt, że mieszkając w naturze możesz mieć lepszą kreatywność, więcej energii i możesz przez to więcej zarabiać, to się w miarę kompensuje. Plus mieszkając w mieście też wynajmujesz mieszkanie, które też wcale nie musi być tańsze, może być jeszcze droższe, zależy gdzie mieszkasz, więc to też się kompensuje, więc jest to naprawdę fajna opcja. No i minusem wiadomo jest to, że nie jesteś u siebie, jesteś u kogoś, wchodzisz w kogoś pole, nie możesz tam robić tego, co chcesz do końca. I jest to też opcja przejściowa, czyli też nie budujesz tam, wiecie, już na zawsze. Co warto też wspomnieć, że czasami są takie opcje, nieraz takie widziałem i też moi znajomi często z takich korzystali, że na przykład ktoś wyjeżdża z kraju, ma swój dom i chce, żeby ktoś się nim zaopiekował i na przykład udostępnia go za darmo w zamian za opiekę nad domem albo nad zwierzętami, które tam są, albo na przykład za niewielką opłatą. I wtedy ekonomicznie to się robi super opcja, więc można szukać takich opcji na różnych grupkach. Więc jeżeli chcecie więcej wiedzieć na ten temat, to, to do, dołączajcie do grupki Nowa Ziemia i tam zadawajcie pytania, twórzcie posty i będziemy się dzielić właśnie takimi różnymi fajnymi wskazówkami, gdzie możemy na przykład szukać domów na wynajem albo na właśnie do opieki. Kolejną opcją, trzecią, jest też bardzo fajna opcja, e, szczególnie jeżeli nie macie za dużo zobowiązań, to jest wolontariat albo przyłączenie się do jakiegoś projektu, czy to na przykład projektu ekowioski albo do jakiejś agroturystyki i tam też często możemy mieszkać prawie za darmo. No nie za darmo, bo musimy dać pracę, ale też z drugiej strony mamy pracę na miejscu, więc nie musimy się głowić nad pracą zdalną albo nad biznesem, tylko możemy pojechać na przykład do jakiejś agroturystyki, przyjmować gości i mieszkać sobie w naturze. I tutaj to jest właśnie fajny plus, że nie trzeba mieć pieniędzy, żeby w coś takiego wejść. Wystarczy mieć energię i chęci. <laughs> I to wystarczy. I możemy, możesz zamieszkać w naturze już na przykład za tydzień, za miesiąc, bez żadnego kapitału. I to jest bardzo fajna opcja, szczególnie też dlatego, że poznajesz nowych ludzi, łapiesz doświadczenie, poznajesz też siebie w naturalnym środowisku i to, co chcesz robić w życiu i gdzie chcesz mieszkać. No więc e, to jest bardzo fajna opcja, ale też ma swoje minusy, takie jak na przykład mniej prywatności. Chociaż nie zawsze tak musi być. Zazwyczaj tak jest, ale nie musi tak być, bo są na pewno miejsca, gdzie na przykład możesz mieć swój mały domek w zamian za to, że zajmujesz się na przykład agroturystyką albo właśnie projektem, w ogrodzie pracujesz i tak dalej. Więc e, właśnie na jakiejś farmie można zamieszkać. Więc niekoniecznie musi być mało tej prywatności, ale zazwyczaj jest. Więc e, trzeba po prostu szukać coś takiego. Więc e, to jest ten minus. No i minus też, że to nie jest trwałe, jest to przejściowe.
Chociaż kto wie, bo czasami ktoś może tak się spodobać na ekowiosce, że zostanie tam całe życie. Też dużym plusem jest to, że często tam jest społeczność. Tam są ludzie, którzy już myślą podobnie. To mogą być projekty, które są z tobą związane. Bo też minusem jest to, że jesteś zależny, musisz dla kogoś tam pracować, ale jeżeli ta praca będzie związana z twoim sercem, będziesz robił to z radością, no to to jest po prostu wymiana, współpraca i ta zależność znika. Ty jesteś wolny, bo robisz to, co chcesz, a w zamian masz piękne miejsce do życia na przykład i na przykład jedzenie. Więc to też jest spoko opcja. Kolejną, czwartą opcją jest mieszkanie w wanie, camperwanie, bo albo w kamperze. I to też jest bardzo fajna opcja, bo jest dosyć tania, chociaż wiadomo, nie jest też, jest ten próg wejścia trochę wyższy niż przy wolontariacie, bo jednak trzeba tego wana kupić. I myślę, że to jest taki koszt minimum dwadzieścia tysięcy, a nawet do stu, albo nawet wiadomo, można do miliona sobie kupić kampera, ale te minimum dwadzieścia tysięcy trzeba mieć, żeby zapewnić sobie wodę i tak dalej, jakieś solary i tak dalej. No chyba że chcecie na hardcore'a lecieć, to możecie sobie spać nawet w samochodzie za pięć tysięcy, też tak można. I tu jest plus, że to jest wolność, możecie wolność lokacji mieć, przemieszczać się, nie jesteście do niczego przywiązani. Minusy są takie, że komfort jest bardzo niski i trzeba być odważnym, zdecydować się na to. Chociaż z tym komfortem to też bym polemizował, bo jak znajdziecie sobie fajne miejsce, to naprawdę zrobicie sobie jakiś namiot, jakiś e, camping, że tak powiem, rozłożycie, to ten komfort w naturce jest zawsze duży, bo jednak e, ja się zawsze śmieję, że mamy hotel pięciogwiazdkowy albo mamy hotel tysiąca gwiazd, jak się rozłożysz na polance i masz przestrzeń i po prostu piękno życia natury. Więc jest to też spoko opcja, wiadomo, przejściowa, e, ale na pewno warta do rozważenia. I ostatnia, piąta opcja jest to mieszkanie w mieście, ale częste odwiedzanie natury. Bo nie każdy czuje się gotowy, ani też nie każdy ma chęci zamieszkać w naturze, bo ceni sobie miasto, ceni sobie komfort, który jest w mieście, ale po prostu ciągnie nas do tej natury. Wiadomo, bo jak pójdziemy do natury, od razu czujemy się dużo lepiej. Nasza energia wzrasta, ciało się harmonizuje, energia się harmonizuje, jesteśmy bardziej kreatywni, skupieni, rozluźnieni i po prostu żyje się lepiej, bo wracamy do swojej natury, do swojego naturalnego stanu, jakim jest miłość i harmonia. I dlatego ciągnie nas do tej natury. Ale jeżeli chcecie dalej mieszkać w mieście, to możecie po prostu jak najczęściej odwiedzać miasto, znaczy odwiedzać naturę. Zamieszkać sobie na obrzeżach, codziennie odwiedzać las, biegać w nim, odpoczywać w nim i się po prostu ładować. I Doda- I dodatkowo jeździć sobie na przykład na weekendy, na kampingi, na agroturystyki, na festiwale i spędzać jak najwięcej czasu po prostu w naturze. E, I co też polecam, żeby jeżeli planujecie swoje życie, jeżeli planujecie to, gdzie chcecie mieszkać, to jak chcecie pracować, e, relacje z innymi, to warto to robić właśnie w wysokiej energii, w spokoju i w poczuciu pełni. Dlatego warto to robić w naturze. Ja zawsze tak robię, że jadę do natury, tutaj się uspokajam, tutaj sobie chodzę, tutaj się ładuję, medytuję, mam wysoką energię i dopiero wtedy przychodzą mi super pomysły, z których potem na przykład tworzę biznes, czy relacje, czy podejmuję jakieś ważne życiowe decyzje o przeprowadzce, czy jakiejś podróży i tak dalej. Po prostu, żeby tworzyć, planować z pełni, a nie z braku. Więc ta opcja ma swoje plusy, no bo mieszkając w mieście mamy duży komfort, możliwości większe zarobkowe, dostęp do wielu warsztatów, dobrego jedzenia, właśnie duży komfort jest, wszystko jest wygodne. To jest duży plus, ale są też minusy. Minusy są takie, że jest kolektywna energia strachu, niższa wibracja i to często nas łapie w dół. Możemy popaść w jakieś schematy strachu, odtwarzania jakiegoś pędu i zapominać właśnie o życiu, o naturze, o tym, że jesteśmy żywi, że jesteśmy. Łatwo się zamienić w robota, nie być, a cały czas robić. A my jesteśmy human being, czyli istoty, e, które są. Human being, czyli e, człowiek, e, being to jest, czyli jesteśmy ludźmi, a nie robotami, ok? I łatwo w mieście o tym zapomnieć, dlatego jak mieszkacie w mieście, odwiedzajcie naturkę jak najczęściej. Więc to by było na tyle. Jeżeli zapomniałem o jakiejś opcji, no to piszcie w komentarzach, też może macie jakieś też e, fajne tipy, strategie i zachęcam Was jeszcze raz do dołączenia do grupki Nowa Ziemia, na której właśnie będziemy się dzielić takimi strategiami, wchodzić głębiej, czy to też wspierać się biznesowo, może jakieś współprace, nie współpracę, wspierać się technikami, które u Was działają, u mnie działają, będziemy się wymieniać, poznawać, po to, żeby właśnie współtworzyć te życie tutaj na Ziemi, bo w kupie siła, poznając się i współpracując, możemy dużo więcej i możemy obrócić ten schemat, który jest na Ziemi, że jest społeczeństwo, niewolnictwo, wyzysk, niska energia, strachu i tak dalej. Możemy wszyscy żyć w miłości, wolności i stworzyć raj na ziemi. I zachęcam Cię do współtworzenia. Link do grupki jest w komentarzu. Więc dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce. Wspaniałego dnia. Peace.